Inwestycja ta, która w tym momencie dzisiaj rozpoczęła się w sposób oficjalny, budowa kanalizacji, wodociągowania południowej strony miasta, to inwestycja na kwotę blisko czterdziestu milionów złotych. To inwestycja, która w przeciągu kilku najbliższych lat, maksymalnie do dwa tysiące trzynastego roku, obejmie swoim zasięgiem wszystkie tereny, które do tej pory nie mają wody i kanalizacji.
Nie pamiętam, żeby z tej strony obwodnicy cokolwiek, kiedykolwiek było coś robione. Cały czas była tamta strona robiona, yy, tam Słoneczna, tamta strona Wisłoki. Myśmy byli tak po macoszemu traktowani. No nareszcie w tym roku już to tak jak gdyby dojrzało jak czyrak na. No i wzięli, wzięto w końcu nas do, do, pod uwagę, no i zaczęto robić tą inwestycję.
Wystarczy, aby specjalnie dla Państwa pokazać trzymać jak najwięcej piasku, robiąc tak zwany świderek na dwóch kółkach. Najtrudniejszy element, tak zwane zaznaczanie miejsca łopatką. Wielkie brawa, drodzy Państwo, to już.